Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie w 2022 roku i na samym początku chciałabym oczywiście Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego w tym właśnie nowym roku, dużo zdrowia, szczęścia, samych radosnych chwil, spełnienia Waszych wszystkich postanowień i planów na ten nowy rok. A ja dzisiaj właśnie przychodzę z takim małym planem, takim trochę tak się porywam, wydaje mi się, z motyką na słońce, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam taki właśnie plan odnośnie modów. Trochę się waham, czy Wam się to spodoba, ale zobaczymy. Dla mnie to będzie taka mega motywacja, ale może już przejdę do rzeczy i powiem Wam, o co chodzi. Ogólnie na ekranie widzicie teraz taki przegląd dosyć szybki. Będą tutaj właściwie same stroje na całe ciało oraz włosy. Miałam w ogóle taki ambitny plan, że przejdę przez wszystkie kategorie, ale powiem Wam, że po fryzurach mój nadgarstek już powoli odmawiał posłuszeństwa, więc dałam sobie spokój, są stroje, są włosy. Na końcu Wam jeszcze może tak szybko pokażę pozostałe kategorie, tak już wiecie, bez przeklikiwania, ale może wreszcie już ostatecznie do rzeczy. Ogólnie w moim folderze mods na ten moment jest tak około 8000 modyfikacji. Myślę, że tak pół na pół to będą, chociaż bardziej chyba z naciskiem, że w kasie będzie więcej rzeczy, a reszta to są takie rzeczy, wiecie, typu tryb budowy, jakieś modyfikacje skryptowe i tak dalej. I powiem Wam, że od jakiegoś czasu gra mi się naprawdę mega zacina, co też jest takie trochę zniechęcające. I ja już naprawdę od dłuższego czasu miałam taki plan, żeby jakoś to ogarnąć, jakoś uporządkować te mody, pozbyć się zdecydowanej większości, ponieważ w większości to są jakieś rzeczy mega stare, mega już 100 razy używane, albo takie, które mi się już przestały podobać. Ale też chciałabym Wam udostępnić te linki do tych rzeczy, ponieważ wiem, że może komuś coś się podoba, ktoś by jeszcze z czegoś skorzystał, bo nie ma tak opatrzone na to jak ja. I miałam właśnie różne pomysły, jak to zrobić. Kiedyś miałam taki ambitny plan, żeby zrobić jeden duży odcinek, w którym pokażę Wam właśnie wszystkie rzeczy i dodam wszystkie linki, ale to jest jednak za duży hardcore, za dużo rzeczy i nie mam zielonego pojęcia, jakby to sprytnie zrobić. Jak może pamiętacie, był też u mnie kiedyś taki odcinek, w którym wylosowałam 100 modów, przeglądałam te mody i później wrzuciłam Wam do nich linki, mówiłam, co zostawiam, co usuwam. I to było fajne i dosyć fajnie się to u Was przyjęło, ale były dwa bardzo duże mankamenty tego filmu i ta seria nie była przez to kontynuowana. Raz, że nie do wszystkich rzeczy udało mi się znaleźć linki, co jest denerwujące, że coś Wam pokazuję, a później tego nie mogę odszukać. A druga sprawa jest taka, że po prostu później wcale tego nie posegregowałam, tylko zostawiłam to w jakimś tam podfolderze z powrotem i tak to się po prostu skończyło. A mój aktualny pomysł zakłada to, że codziennie będę siadała sobie tak gdzieś mniej więcej na 30 minut, będę brała po kilka, kilkanaście modów z folderu, będę decydowała tak wiecie, bez nagrywania, czy ta rzecz mi się podoba, czy ją zostawiam, czy ją usuwam, będę sobie to segregowała do podfolderów, ale do wszystkich rzeczy, do których uda mi się znaleźć Link będę wrzucała każdego dnia, tak mniej więcej koło 18 i tutaj dodam taki mały odnośnik, że będę chciała to robić od poniedziałku do piątku, no bo w weekendy to wiecie, bywa różnie. I będę chciała te rzeczy właśnie Wam wrzucać na Instastory, na moim Instagramie, który nazywa się oczywiście Hopelinka. Link macie pod tym filmem. Będę Wam po prostu wrzucała tam na Instastory zdjęcie tej rzeczy i tam będzie taki odnośnik, wiecie, link, ponieważ ostatnio ta funkcja mi się wreszcie odblokowała, więc będziecie mogli sobie po prostu taką rzecz pobrać. I będą to linki i do rzeczy, które usuwam, i do rzeczy, które zostawiam. Po prostu wiem, że nie do wszystkiego mi się uda ten link odnaleźć, więc co mi się uda, to po prostu tego każdego dnia roboczego będę Wam wrzucała. No i tutaj od razu Wam powiem, że oczywiście nie trzeba mieć Instagrama, ja mam konto publiczne, więc spokojnie można oglądać. Też to jest taki mój pomysł z tym Instagramem, dlatego że na tym moim Instagramie właściwie nic się nie dzieje, a chciałabym tam, wiecie, też coś ciekawego porobić. W ogóle mam dużo ambitnych planów, jeśli chodzi o kanał i Instagram, ponieważ ten 2021 to był po prostu istne dno, jeśli chodzi o moją regularność, o moje filmy i tak dalej, dlatego w tym roku nie chcę za dużo, wiecie, obiecywać, ale w sobie mam bardzo dużo planów, jeśli chodzi o aktywność i tak dalej, ale to może z biegiem czasu się okaże i wyklaruje, ale właśnie z tymi modami to jest takie moje mocne postanowienie, ponieważ bardzo bym chciała te swoje mody ogarnąć. I tak, kiedy już przejrzę wszystkie te mody, to zrobię taki film podsumowywujący, w którym pokażę jeszcze raz te mody, do których mi się udało znaleźć linki. Będę sobie gdzieś tam, wiecie, na boku zapisywała. Zrobię taki właśnie film i pod tym filmem będą po prostu wszystkie, wszystkie te linki. Także jeżeli ktoś nie ma ochoty codziennie śledzić Instagrama, to oczywiście taki film się na końcu pojawi. Ale to wiecie, codzienne wrzucanie myślę, że będzie super motywacją. Mam nadzieję, że to się Wam spodoba, także koniecznie dajcie znać w komentarzu, kto będzie śledził te codzienne mody. I moje założenie jest takie, że chciałabym się pozbyć naprawdę większości tych rzeczy, bo większość jest naprawdę stara, brzydka, a poza tym jest tak dużo tych rzeczy, że ja w większości po prostu jak teraz klikałam, to nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy mam, bo po prostu w tym harmitrze się to wszystko gubi. A wchodząc teraz na jakieś strony typu TSR i tak dalej, jest tyle pięknych rzeczy, że po prostu aż żałuję, że na bieżąco sobie nie pobieram. Więc takie moje postanowienie, że będę usuwała te stare rzeczy, tam może jakieś pojedyncze sobie pozostawiam, które gdzieś tam lubię lub gdzieś tam mi się jeszcze, myślę, przydadzą. A na bieżąco będę sobie też pobierała, na przykład z TSR właśnie, i będę chciała robić tak od czasu do czasu taki, jak to się ładnie mówi, cc shopping, taki wiecie, że po prostu coś pobieram i Wam pokazuję na bieżąco i korzystać raczej z tych nowych rzeczy, a nie kisić się w tych starych. Chociaż nie mówię, bo tutaj jest naprawdę wiele bardzo pięknych modów. Ja też jestem taka, że mi jest po prostu szkoda usuwać. Mam też tak normalnie ze swoimi normalnymi rzeczami w normalnym życiu, że w czymś nie chodzę, ale trzymam, bo wiecie, gdzieś tam się jeszcze przyda, szkoda wyrzucić. No i tu myślę, że w Simsach mam to samo, więc pora to zmienić. Także takie byłyby moje plany odnośnie ogarnięcia modów. A jeśli chodzi o takie, wiecie, po prostu normalne nagrywanie, to chciałabym w tym roku Też właśnie nie chcę za dużo mówić i obiecywać, bo różnie to później wychodzi, ale chciałabym robić filmy krótkie, zwięzłe, nie rozwlekać jakichś serii, bardziej robić jakieś takie krótkie rzeczy niż jakieś takie, wiecie, tasiemce. Oczywiście Lena i Alicja gdzieś tam zostaną, ale oprócz tego to robić jakieś nowości, próbować jakichś nowych rzeczy, testować jakieś modyfikacje skryptowe i tak dalej, ponieważ no w tym roku było naprawdę bardzo nudno. Ostatnio jakoś taki dostałam dosyć sporej motywacji. Mam nadzieję, że to się utrzyma. Mam też trochę planów takich życiowych, więc pewnie gdzieś tam Wam też o tym opowiem wkrótce. A już w ogóle takim moim oczkiem w głowie ostatnio jest moje konto na TikToku, ponieważ tam ostatnio przebiłam taką, wydaje mi się, magiczną barierę 20 tysięcy obserwujących i naprawdę, naprawdę wow. Także jeśli macie ochotę, to zapraszam Was też na TikToka, nazywa się Hopelinka Ty. Link oczywiście też macie pod filmem. Może nie będę już więcej smęciła, mniej więcej Wam opowiedziałam, jakie są moje postanowienia modowo-kanałowe. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie trzymać kciuki za to, żeby mi się w tym roku trochę lepiej tutaj na tym YouTubie wiodło i przy okazji będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie kciuk w górę pod tym filmem jako taką wielką motywację na ten rok. I przy okazji wiem, że też dosyć sporo osób mnie ogląda, a nie subskrybuje, więc też byłoby mi przeogromnie miło, gdybyście pod tym filmem dzisiaj kliknęli mi subskrybuj, żeby być na bieżąco z filmami. I tu przy okazji kolejne mam już nagrane 3 filmy na zapas, więc wyczekujcie, bo na pewno pojawią się w najbliższych dniach. Właśnie bardzo bym chciała nagrywać na zapas, dawniej tak robiłam i to było po prostu super i mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda. Już zaczęłam od tygodnia codziennie, sumiennie coś nagrywam. I tak już podsumowując, to oczywiście zapraszam Was na Instagram Hopelinka codziennie około 18, to znaczy poniedziałek, od poniedziałku do piątku. No i oczywiście film podsumowujący za jakiś czas, jak mi się uda wszystko ogarnąć. A na bieżąco na kanale będą po prostu takie shoppingi z nowościami, a te starocie właśnie przerzucam na Instagrama, na który Was oczywiście zapraszam. A teraz jeszcze wejdziemy sobie tutaj na przykład w nakrycia głowy. Jak widzicie, tego też jest sporo, jakieś gumeczki, pasemka i tak dalej, czyli to będzie właśnie raczej link razem z fryzurą, więc tych modów trochę, wiecie, odejdzie, nie będzie tak dużo linków. Myślę, że tak, no maks połowa to pewnie mi się uda w ogóle odszukać. Także to są, jak widzicie, nakrycia głowy, jeszcze jakieś stare tutaj dekoracje, czy akcesoria i tak dalej. Jakieś tutaj, zobaczcie, faraon, po co to to? Nie wiem. W każdym razie tu jeszcze mamy ewentualnie jakieś dodatki, rzęsy, o na przykład rzęsy jest dużo, a to jest tak naprawdę tylko jeden link, kolczyki jakieś tam, to jest wszystko, wiecie, do przejrzenia, do obmyślenia. I co jeszcze? Makijaże. Tego jest naprawdę bardzo dużo i tutaj będą mega trudności, żeby to w jakiś sensowny sposób odszukać, no ale zobaczymy.
I co by tutaj jeszcze było, to oczywiście o, na przykład górne stroje, bo tego jak widzicie właśnie nie przejrzałam, tego też jest cała masa bluzeczek, jakichś topów, kurtek, góry od stroju kąpielowego, czyli to też będzie, wiecie, komplet z dołami. Okej, tak za dużo nie zobaczyliście, ale tak mniej więcej Wam chciałam pokazać, jaka jest tego ilość. Teraz może do góry sobie podjedziemy, no ale jak widzicie, po prostu tego jest całe multum. I część z tych rzeczy tak naprawdę, tak jak mówię Wam, nigdy nie użyłam, ale też myślę, że nigdy nie użyję. Ja też raczej, wiecie, gram takimi modami alfa i te rzeczy takie maxis match niekoniecznie mi się tak, wiecie, jakoś tam podobają i mi się przydają, więc to też pewnie będę chciała gdzieś tam zredukować do minimum. Tu jakieś, widzicie, naprawdę przeróżne gadżety. Część z tych rzeczy to jest po prostu zestawami, więc tak jak mówię, kilka rzeczy to będzie tak naprawdę tylko jeden link. I co? A jeśli chodzi na przykład o meble, słuchajcie, bo to też jest sporo rzeczy, meble, jakieś takie inne modyfikacje, no to myślę, że być może jeżeli to będzie Wam się podobało, ten przegląd kasa, to może kiedyś zrobimy coś podobnego z meblami, ale myślę, że z meblami to raczej już nie na Instagramie, tylko po prostu jako jakiś taki może zbiorczy po prostu sam film na YouTubie. No zobaczymy. Także to byłyby buty, czy coś pominęłam? Pewnie jakieś tutaj są jeszcze, wiecie, rzeczy typu... Dobra, chciałam, żeby to mi się generalnie... O, zamknęło. Właśnie, tu mam takie piękne tło, więc link też będzie w opisie do tego tła. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. W ogóle to tło jest super, ponieważ tak wiecie, no właśnie jest lustro i można się tam, wiecie, patrzeć z przodu, ale przy okazji mamy też tą perspektywę z tyłu, więc to jest całkiem spoko. Cóż, może nie przedłużam, koniecznie dajcie znać, kto z Was będzie oglądał u mnie te codzienne modyfikacje. Trzymajcie kciuki, żebym była w tym sumienna. No, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i mega motywacją będzie dla mnie Wasza aktywność, właśnie oglądanie tych Instastory. Zobaczymy, <laughs> czy w ogóle Was to nie będzie nudziło. Ale podejmuję się tego wyzwania na ten nowy rok. Mam dużo postanowień właśnie, tak jak mówię, na ten rok. Chciałam zacząć już od nowego roku. Także trzymajcie za mnie kciuki, ja za siebie <laughs> też mocno trzymam. Także co, dzisiaj Was już oczywiście zapraszam na 18, chociaż dzisiaj co mamy? Dzisiaj mamy sobotę, kiedy to oglądacie. Ale to nic, myślę, że dzisiaj, jutro i od przyszłego tygodnia będzie właśnie od poniedziałku do piątku. W weekendy proszę o przerwę, być może tam coś kiedyś od czasu do czasu też i w weekend wrzucę, ale w takie robocze dni będzie się pojawiało. Dobra, nie przeciągam, nie przedłużam, kochani, wszystkiego dobrego z okazji nowego roku. Bardzo Was proszę o opinię, co o tym wszystkim sądzicie. Nie będę się już tutaj, wiecie, rozgadywać i Was zatrzymywać. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach i baba.